dwa tysiące dwudziesty czwarty rok odchodzi w zapomnienie. Zerknijmy, jakie smartfony można kupić na jego koniec. Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będą polecajki, czyli że postaram się odpowiedzieć na odwieczne pytanie stawiane przez niektórych z Was w komentarzach. To znaczy, co kupić? I będę się zajmował tylko tańszymi telefonami, takimi do tysiąca złotych. Nie zawsze można zero-jedynkowo zawyrokować, co dla kogo jest najlepsze, szczególnie przy takim ograniczeniu, ale na szczęście żyjemy w pięknych czasach, kiedy w każdej kategorii smartfonów naprawdę ciężko trafić na paździerz, więc myślę, że nawet jeśli polecane przeze mnie za chwilę sprzęty będą nieco rozjeżdżać się z konkretnymi, specyficznymi oczekiwaniami danego użytkownika, całościowo będą się po prostu sprawdzać. Zatem bez zbędnego wstępu zerknijmy do najniższej półki cenowej, czyli że do urządzeń za mniej więcej pięćset złotych. W tej kategorii specjalnie wielkich oczekiwań mieć nie można, ale można zwracać uwagę na rzeczy kluczowe, które wpłyną na późniejszy komfort używania sprzętu. I najważniejszą z tych rzeczy według mnie jest typ zastosowanej pamięci wewnętrznej. Jeśli w specyfikacji zobaczycie, że dany sprzęt ma pamięć E M M C, możecie być niemal pewni, że będzie lagował, zamulał i się przycinał. Niekoniecznie musi działać wolno, ale w zasadzie na stówę nie będzie działał płynnie. Podpowiadam zatem, żeby szukać pamięci U F S. Jakiejkolwiek. dwa jeden dwa dwa na pewno będzie radziła sobie znacznie lepiej niż E M M C. Drugą ważną cechą jest ekran. Byłoby cudownie, gdyby miał rozdzielczość Full H D, czyli co najmniej tysiąc osiemdziesiąt pikseli w poziomie, a jeszcze cudowniej, gdyby był OLEDowy. Trzecią ważną cechą jest w mojej ocenie w tej kategorii cenowej ilość RAMu. cztery gigabajty to według mnie absolutne minimum, bo od tego też zależy ogólna jakość działania. Wszystkie inne cechy za te pieniądze można uznać za przyjemne dodatki, nie konieczność. Kierując się tymi kryteriami, za trzysta czterdzieści dziewięć złotych sensownie wygląda Motorola G zero cztery. Na plus w jej przypadku wypada zaliczyć właśnie pamięć U F S dwa dwa, ciekawy, nowocześnie wyglądający design z otworem na aparat do selfie i nie strasznie dużym podbródkiem, cztery kolory obudowy, dobry czas pracy dzięki baterii pięć tysięcy miliamperogodzin, odporność na zachlapania, obsługę N F C i przyzwoity, odświeżany w dziewięćdziesięciu hercach ekran, mimo że w rozdzielczości tylko siedemset dwadzieścia p i I P S-owy. Słabsze cechy to bardzo podstawowy procesor, więc każdy jakkolwiek wymagający użytkownik natrafi na spowolnienia, długi czas ładowania, bo telefon obsługuje tylko piętnastowatowe ładowarki i tylko jeden aparat, robiący poprawne zdjęcia tylko gdy światła jest dużo. Ciekawostka, za pięćdziesiąt złotych więcej widzę w ofercie x-komu model G zero cztery S z dwa razy większą pamięcią i wewnętrzną i operacyjną, czyli że odpowiednio sto dwadzieścia osiem i osiem gigabajtów, szczególnie ta druga wartość jest niespotykana w tej cenie, i z lepszym pięćdziesięciomegapikselowym aparatem. Też wydaje się być sensowną opcją w tej kategorii cenowej. Czy są jakieś alternatywy dla Motorola? Owszem, dobrze wygląda Infinix Hot czterdzieści Pro w wariancie z ośmioma gigabajtami RAMu i dwustu pięćdziesięcioma sześcioma giga pamięci U F S dwa dwa z większym ekranem sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala w wyższej rozdzielczości Full H D i odświeżanym w stu dwudziestu hercach, z wyraźnie lepszym stu ośmiomegapikselowym aparatem i nawet głośnikami stereo. Szybsze w Infinixie jest też ładowanie, trzydziestotrzywatowe i on radzi sobie z nakarmieniem baterii o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin Do połowy w pół godziny. Wyraźnie szybszy jest też procesor, to jest Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, co powinno sprawić, że tempo działania i jego płynność nie zawiedzie nie tylko babci czy ośmioletniego bambika, ale też pięćdziesięcioletniego taty, który ma konto na TikToku i na Insta. Hot czterdzieści Pro kosztuje obecnie czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale co ciekawe tylko w wariancie złotym. Każdy inny jest dwieście złotych droższy. Przeskakując wyżej do kategorii do tysiąca złotych, minąć można najtańszego dostępnego obecnie Samsunga Galaxy A zero pięć S za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wiem, że dużo osób szuka telefonów tej konkretnej marki, więc okej, można. Więcej o tym modelu opowiadałem w osobnym odcinku, który podrzucę Wam w linku w opisie. I polecam zatrzymać się na Xiaomi Redmi Note trzynaście. Tu i teraz za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wariancie sześćset dwadzieścia osiem lub osiem dwieście pięćdziesiąt sześć za stówę więcej. Ten konkretny model to powiedzmy taka Dacia Sandero wśród smartfonów, czyli że na pokładzie jest zestaw, który spokojnie wystarczy osiemdziesięciu pięciu procentom użytkowników, wszystkim normalsom. Wiadomo, że bez fajerwerków, ale jednak. Telefon ma studwudziestohercowy, stosunkowo jasny OLEDowy ekran w rozdzielczości Full H D, pozbawiony fikuśnych wymysłów klasyczny design, oparty o jedno z lepszych w historii szkieł Gorilla trzy na froncie i z odpornością na zachlapania potwierdzoną certyfikatem I P pięćdziesiąt cztery. Już tylko podstawowy, ale sprawdzony procesor Snapdragon sześćset osiemdziesiąt pięć, pamięć U F S dwa dwa z opcją rozbudowy kartami microSD, naprawdę niezły aparat główny sto osiem megapikseli i dodatkowo ośmiomegapikselowy szerokokątny, głośniki stereo, czytnik linii papilarnych w ekranie, gniazdo mini jack, N F C, podczerwień, trzydziestotrzywatowe ładowanie ogarniające połowę baterii o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin w pół godziny, zero problemów z przegrzewaniem się i znośny interfejs HyperOS, czyli do niedawna M I U I. Są ludzie, którzy go nie lubią, ja jednak do nich nie należę. Czego sprzętowi brakuje? Na pewno zapasu mocy obliczeniowych na przyszłość. Montować filmów w cztery K czy grać w jakieś efekciarskie gry na tym sprzęcie się nie da. Nagrywanie wideo także jest ograniczone do Full H D, no i nie ma obsługi sieci pięć G. Pozostałe funkcje jak eSIM czy ładowanie bezprzewodowe to rzeczy ciągle zarezerwowane dla modeli z nieco wyższej półki. Można brać pod uwagę także nieco mocniejszego braciszka modelu, czyli Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro. Zresztą seria Redmi Note'ów Pro od wielu, wielu lat pojawia się w różnych zestawieniach z polecajkami. Model, o którym mowa, w porównaniu z wariantem nie Pro, ma nowsze szkło na froncie, Gorilla pięć, odrobinę lepszy procesor, Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć Ultra, wyraźnie szybsze sześćdziesięciosiedmiowatowe ładowanie, tę samą pojemność baterii do połowy ogarnia dwa razy szybciej, w około kwadrans i znacznie, znacznie lepszy aparat główny, dwustumegapikselowy ze sprawniejszym autofokusem, a nawet z optyczną stabilizacją obrazu, która znacznie poprawia jakość kręconego wideo i fotografie nocne. Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro kosztuje obecnie w x-komie osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wariant osiem dwieście pięćdziesiąt sześć, a sprzęt jest dostępny w kilku kolorach. I zwracam uwagę, bardzo, bardzo podobno do niego jest droższe o pięćdziesiąt złotych Xiaomi Poco M sześć Pro. Smartfony różnią się tylko aparatem, ale uwaga, w Poco on jest gorszy, więc w mojej ocenie akurat w tym wypadku zupełnie nie warto dopłacać. Tyle samo co Redmi Note trzynaście Pro kosztuje zaś coś dla ludzi z sentymentem. H T C U dwadzieścia trzy Pro testowałem jakiś rok temu na swoim kanale i wtedy urządzenie kosztowało dwa tysiące trzysta złotych.
Jest zatem znakomitym przykładem smartfonu, którego z całą pewnością nie było sensu kupować w oryginalnej cenie, ale po potężnej obniżce zyskującym na atrakcyjności. Nic się nie zmieniło, nadal uważam, że U dwadzieścia trzy Pro ma bardzo przeciętne aparaty, ale przy cenie dziewięćset złotych można to wybaczyć, jeśli rzecz nie jest dla kogoś priorytetem. Szczególnie że design jest ciekawy, smartfon jest w pełni wodoodporny zgodnie z normą I P sześćdziesiąt siedem, ma jeszcze lepsze, bo bardziej odporne na stłuczenia szkło Gorilla Victus na froncie, na pokładzie jest OLEDowy sto dwudziestohercowy ekran, znacznie mocniejszy niż w obu Xiaomi Redmi trzynaście procesor Snapdragon siedem generacji pierwszej, obsługa sieci pięć G, a nawet piętnastowatowe ładowanie bezprzewodowe i pięciowatowe zwrotne. Wszystko to jest okraszone wspomnianym przed sekundą sentymentem, bo nakładka systemowa przypomina H T C Sense, które część z Was może kojarzyć sprzed kilkunastu lat z takich modeli jak Wildfire, Desire czy One, kiedyś absolutnych sprzedażowych hitów, bo tak, drodzy młodsi widzowie, H T C całkiem niedawno było smartfonowym gigantem. Żeby nie było, U dwadzieścia trzy Pro ma jeszcze kilka innych niedoróbek, które warto znać przed zakupem. Po szczegółowe informacje zapraszam do pełnej recenzji na mój kanał. Link także będzie w opisie. Idąc dalej, wracamy do Motorola. Producent ma bowiem bardzo pozytywną politykę cenową, sprowadzającą się do tego, że przecenia mocno modele, które są na rynku już od dłuższego czasu. Trochę tak jak stało się w przypadku H T C, ale tutaj to konsekwentne podejście, nie odosobniony przypadek. W taki wyprzedażowy okres wpadła ostatnio Motorola Edge czterdzieści Neo. Smartfon nie jest wprawdzie tak kompaktowy jak poprzedniczka, ale to akurat nie powinno większości ludzi przeszkadzać. Ze wszystkich statystyk wynika bowiem, że preferowane są telefony większe. A na pokładzie jest naprawdę mocny, średniopółkowy, niepodstawowy zestaw cech. Szkło Gorilla trzy, plecki z przyjemnej w dotyku i z ciężkiej do zarysowania sztucznej skórki, pełna odporność na zalania z certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem, OLEDowy ekran Full H D odświeżany w stu czterdziestu czterech hercach z obsługą treści w H D R dziesięć plus, wystarczający do sprawnego działania procesor Dimensity siedem tysięcy trzydzieści, dwanaście gigabajtów RAMu i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci U M C P, głośniki stereo, pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny z optyczną stabilizacją obrazu oraz trzynastomegapikselowy szeroki kąt, oba nagrywające wideo w cztery K, czytnik linii papilarnych w ekranie, obsługa trybu Ready for wyświetlającego a la pecetowy interfejs po podpięciu do dowolnego monitora czy interfejsu, sześćdziesięcioośmiowatowe ładowanie, bateria pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, wsparcie dla eSIM-ów i pięć G. W całej tej wyliczance brakuje w zasadzie tylko ładowania bezprzewodowego. Ale cóż, Motorola musiała na czymś oszczędzać. Edge czterdzieści Neo debiutowała w cenie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, obecnie da się kupić za dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. A na sam koniec zerknijmy, co w limicie do tysiąca złotych oferuje najpopularniejszy w Polsce Samsung. Za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych da się obecnie kupić model A trzydzieści pięć w wariancie z sześcioma gigabajtami RAMu i stu dwudziestoośmiogigabajtowym dyskiem. O tym telefonie także opowiadałem bardziej szczegółowo we wspomnianym już wcześniej odcinku o Samsungach z serii Galaxy A. Pozwólcie więc, że skrótowo stwierdzę tylko, że jest to zupełnie uczciwy zakup za te pieniądze. Sprzęt też ma świetny ekran, Super AMOLEDowy, odświeżany w stu dwudziestu hercach, obsługę eSIM-ów, szkło Gorilla Victus Plus, pełną wodoodporność, pięćdziesięciomegapikselowy aparat z optyczną stabilizacją i ośmiomegapikselowy szeroki kąt oraz dodatki takie jak głośniki stereo, slot kart pamięci, design bardzo przypominający flagowe modele marki i długie, konsekwentnie dostarczane w Polsce, co podkreślam, wsparcie. O brakach możecie się dowiedzieć z linkowanego filmu.
Ale tak, Galaxy A trzydzieści pięć to dobry wybór w tej cenie. Na sam koniec ważna uwaga. Smartfony, które wystąpiły w tym odcinku, ich dostępność i ich ceny pochodzą oczywiście z x-komu. To znaczy, że są aktualne tu i teraz, czyli w momencie nagrania, trzydziestego grudnia wieczorem. Na kształt różnorakich promocji ani polityk cenowych niestety nie mam wpływu, mimo że bardzo bym chciał, wtedy wszystko byłoby super tanie. Zatem nie miejcie mi za złe, jeśli coś się zdeaktualizowało, gdy wy oglądacie ten film. Jeśli macie jakieś pytania na temat telefonów, o których dziś była mowa, zapraszam do sekcji komentarze. Jeśli sami macie jakieś ciekawe modele do podpowiedzenia w tej cenie, zapraszam do podrzucenia ich innym widzom. A jeśli odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę i dajcie x-komowi suba. Trzymajcie się, cześć!